Siemaneczko, tu wasz host, Max nie umie grać w kolejnym odcinku Grinda. W poprzednim odcinku, gdzie tam odcinku? W poprzednim streamie graliśmy mm, w, e, aż dwie godziny w Grinda, ale wiadomo, na, na Grindzie się kończy, mamy już inną grę na streamie, bo wybrali moi ludzie, no wy, Before We Leave. Ale to nie znaczy, że trzeba po prostu kolejną grę pograć, w którym zapraszam też was, pamiętajmy o streamie, suby i lajki, zaczynajmy. E, widzę, że mamy tu Elemin i Raid coś tam. Myślę, to drugie, pierwsze. Mam tu zaproszenie. Barcelona. E, Volkswaguś widzę. Tylni, aha, tu jest przedni przyczepność, tylni zrównoważone, przedni przyczepność i cztery koła przyczepność. Przyczepność, przyczepność. Żebym mógłbym robić moje głupoty, jak będę kurde zaś jeździł. <laughs> O Boże, co tam się działo na streamie normalnie. Się działo na tym, co się działo na poprzednim. Ja, ja bym powiedział. Zawsze możecie sami poprzeć jakąś moją propozycję, która była.
Kluczem do zwycięstwa jest prędkość na zakrętach. Skup uwagę na punktach hamowania.
Dziękuję za info.
W trybie eliminacji członkowie eliminacją jeżdżą bardzo agresywnie. Nie spodziewaj się taryfy ulgowej.
Właśnie ten Lorenzo. Też Volkswagen jak ja jeździ. No to co, jedziemy z tym koksem.
Miałeś tu kilka niezłych wyścigów. Dziś powinno pójść równie gładko. Ładnie. Wyprzedź teraz następnego.
Spokojnie, da się to zrobić. O, jeszcze te same nerwy, co było na tym.
Jesteś czwarty, atakuj pierwszą trójkę. Dobra, Max. Jesteś pierwszy, utrzymaj pozycję.
Dziękuję za info.
Świetny start. Utrzymaj pozycję, a wygrasz ten wyścig.
Oczywiście, no. Jak zawsze ścigamy się z pełną petą. A wy lubicie Grinda, ja też lubię Grinda. Trzeba się naprawdę nauczyć. Oczywiście skręcamy sobą, bo wtedy jest od razu lepiej się działa. Są te odcinki, które można przyspieszyć.
Ja już, już wiem, kiedy mogę wdepnąć, kiedy nie mogę wdepnąć. I potem, kiedy uda mi się to przejść, to mi zabiorą mojego Volkswagenusia. Nie zabierajcie mi najlepszego samochodu w tej grze. Może zostanę lepszy, ale musi być tak samo. Przyczepność cztery koła.
Masz pięć sekund przewagi nad drugim kierowcą. Tak trzymaj.
Mam, muszę mieć większą.
To było jak dotąd najszybsze okrążenie.
Dziękuję. Umiem niestety już to grać. To ma być tak, czołówka zawsze musi być z tyłu, nie? Totalnie z tyłu. No! Spokojnie, mogę popełniać błędy, bo i tak <laughs> jestem świetny. Co ja gadam? Czyli zrobiłem sobie na tyle zapasu czasu, jak widać. I świetnie mi to wychodzi po prostu. Jak widzimy. Ale to trochę tak dziwnie, nie? Ta, nie patrzę się w waszą stronę.
Jesteś pierwszy i masz dziesięć sekund przewagi. Tak trzymaj, stary.
Cicho, nie jestem stary. Jestem w sile wieku. No ale pierwsze, no. <laughs> E, to też fajna trasa, bo bardzo lubię tą trasę, bo e, te zakręty ma takie głębokie.
Mam wrażenie, że to zwycięstwo to także moja zasługa, prawda?
Nie. Gdzie tam? Twoja zasługa! Twoja! <laughs> Moja, a przede wszystkim oglądających to jest zasługa. Dobra, wiemy.
Jeśli chcesz mieć w garażu więcej aut, wypatruj kolejnych wyzwań.
Dobra, dzięki za info. O, drugie, pierwsze, pierwsze i Paryż eliminacja. Elimis- eliminacją, oczywiście Volkswaguś. Gdzie no, notorycznie używany samochód. A, to ten w Volkswagenie. <laughs> No tak powinni mnie teraz nazywać. Każdy tym jest, bo, bo, bo łatwo mi sterowanie tym samochodem, no. No przecież weź lep, ładniejsze, lepsze są. E, ja wolę takiego byle jakiego.
Wystarczy jedno uderzenie w bandę, a auto odbije się od niej jak piłka. Krawężniki pomogą ci wypatrzyć najbliższy zakręt. Jesteśmy dziś na samym końcu. Pora udowodnić, że umiesz wyprzedzać.
Ja już tak, takich skopałem na poprzednim. No, od razu zatrzymałem się, wiedziałem jak. A tu można przyspieszać. To jest piękne miejsce.
Odpadł już pierwszy kierowca.
No, jestem na twoim tyłku, pamiętaj. Masz Volkswagena, więc możesz być jedynym moim przeciwnikiem.
Odpadł kolejny zawodnik.
To chodzi.
Zostało pięciu kierowców. Pokaż im, na co cię stać.
Że co ja robię? Grzebię sobie e, w tyłeczku? Najważniejsze, że dogonić tego drania, ale ten Lorenzo cały. Hmm. Całe szczęście mamy backspace'a jeszcze.
Pierwsza czwórka brzmi nieźle. Pierwsza trójka jeszcze lepiej. Daj z siebie wszystko.
Zaś mnie zakłóciłeś. Za szybko nie dało się zmniejszyć prędkości inaczej.
Gaz do dechy, jesteś w pierwszej trójce, nie odpuszczaj.
Mówię, mam tyle czasometrów. Ty też musisz zwolnić tu.
Dobra robota, jeszcze jeden i wygraliśmy.
Jestem blisko. Jestem blisko. Oj, <laughs> jednak cię dorwałem! <laughs> Nie macie! Puf!
To było niesamowite.
Zwycięstwo, ja.
Chyba uda nam się przekonać eliminacją, że udział w W S R stanowi wyzwanie.
Tak. Miał taką przewagę czasu, a ja go dogoniłem, przegoniłem i rozwaliłem.
Okej. <laughs> Co? <laughs> Ja? O? Chciałbym być tak, żeby tak naprawdę byłbym trendowy. <laughs> A tak, to nie będziemy patrzeć się na tych faneczków.
Dobra, Max. W Europie dużo się mówi na temat W S R.
Mam trzy jeden sześć.
Wszystko wskazuje na to, że nasze zawody zdobędą tu większą popularność niż w Stanach. Wszystko gotowe. Możesz spotkać się ze Scottem przed wyścigiem otwarcia.
A mam wyzwanie jakieś. Yy, tutaj. E, ty nirdomarzone. Okej, zobaczymy, jak sobie poradzę. Wiesz, zawsze warto mieć więcej samochodów niż ich mniej, bo potem może będę miał kiepski lub przynajmniej ten trochę średni do wyboru, jak nie będę mógł wybrać Volkswagena, nie? Deutsche Quality.
Wystarczy jedno uderzenie w bandę, a auto odbije się od niej jak piłka. Krawężniki pomogą ci wypatrzyć najbliższy zakręt.
Trochę, to im się, nim się źle jeździ. No, prawie brakowało. Kurczę, ja prawie że idealnie, tylko że... No właśnie. Jeź, je, jeździ się nim w ogóle inaczej. Mam jeszcze miód. Jest okej, jest okej. I'm alive, I'm alive. Jest okej, jest okej.
O, zdążyłem. Jest samochód mój. Zostajesz taki porysowany z rozwaloną blachą. <laughs>
Dobra robota. Bryka jest na...
Dajcie quality. Co, B M W? <laughs> Tak żartuję. <laughs> Dobra, zaczynam się tym bawić.
Udało nam się zdobyć na tyle liczną grupę fanów, by zorganizować zawody W S R w Europie. Nieźle jak na drugi sezon. Eurorand. Jeżdżą szybko, na wysokim poziomie i regularnie startują w zawodach. Aby przekonać ich do udziału w W S R, będziesz musiał wykazać się najwyższą formą.
Mhm. Zwykły wyścig to sobie można. O trzy okrążenia, okej. Okay. Jest to nowe B M W, tylnik zrównoważony, ty, ten. Dobra, weźmiemy tego Mercedes-Benz. Deutsche Quality. Tego nie miałem jeszcze też. Tamtego już znam. Eee, zobaczymy tego. <clears throat> A nie, nie ma mojego Volkswagena. <laughs> No i będę płakał.
Członkowie Eurorand to najlepsi technicznie kierowcy z całej Europy. Wszystko zależy dziś od strategii.
Jechać szybko, dojechać pierwszy.
Callum Kirkwood to gwiazda Eurorand. Udowodnij mu, że też potrafisz jeździć.
A to jest tu. Tu nie ma co bardzo co gazować.
Eurorand byli wszędzie i widzieli wszystko, ale może uda ci się ich zaskoczyć.
Ciekawe, czy to będzie z, bez? A nie, to jest... Nie jest źle.
Dobra, tak trzymaj.
Trzeba gazować, to jest moment, w którym można wyścinać wszystkich.
Dotarłeś do czwartego miejsca.
To nie Volkswagen.
Świetny start. Utrzymaj pozycję, a wygrasz ten wyścig.
Koleś nagle ma ogromną prędkość, nie wiem dlaczego. Jechać tyłek mi. Nie wyszło mi.
Ale rozwaliłem sobie ten samochód. Najgorszy zakręt. No ale wiadomo, no, nowy samochód, nowe możliwości, nie? Będzie troszeczkę nim szarpało mnie na boki.
To było najszybsze okrążenie jak do tej pory.
Wiem i dziękuję.
To nie wyglądało zbyt dobrze. Musisz unikać stłuczek.
To był... Yy, przesuwa nim mi strasznie. Rzuca. Okropny samochód. Muszę przyznać. No, strasznie. Ale nie ma Volkswagenusia, to nie mogę tak wywijać. Nie jest źle, jeżeli chodzi o, o mocne hamowanie. Ej, tak jestem pierwszy! <laughs>
Rzuciłeś wyzwanie kolesiom z Eurorand i zdołałeś wygrać? Nie mogę w to uwierzyć.
Ta.
Na pewno znów cię zaproszą.
Tam, z tamtymi było gorzej, od razu byłem drugi cały czas. Udało mi się być drugi, to dzięki temu, a okej, a potem go rozwaliłem, a tylko od razu rozwaliłem. <laughs> Bo oni to, wiesz, technicznie są idealni, no ale <laughs> jak przychodzi taki, taki ja, taki grubas mówi, ej ty, ja chcę przejść, odsuń się koleś. <laughs> O, bo te faneczki.
Zapracowałeś na kolejne zaproszenie od członków Eurorand.
Ta?
Oby tak dalej, a przekonamy ich, by podpisali kontrakt na udział w W S R.
Okej. Lazurowe Wybrzeże, La Tubka. Będzie Kormula, Lazurowe Wybrzeże, okej. Dobra, jest tylko Ford. Całkiem spoko, statystycznie. A trzeba zrobić e, dystans e, na wytrzymałość zasięg wziąć. No jak sobie, wszyscy chodźcie mi tutaj do tego wusry. A potem wygrać jeszcze go.
Najgorszą przeszkodą są wystające skalne ściany. Omijaj je szerokim łukiem.
To jest trudna mapa. Trzeba być skupiony.
Robiąc wrażenie na sponsorze, zyskamy rozgłos. Postarajmy się dotrzeć do nowych fanów. Idziesz jak burza. Tak trzymaj.
A czasem tracę panowanie nad nim. A zaś dostałem nowy samochód. Ale potraficie. To odwrócenie mnie bardzo denerwuje. Niestety, kurde. Pchał się trochę. A ty wybrałeś moment do skręcania.
Idzie ci jak spłatka. Dobra robota.
Cholerny grad. Więc średnio mi się nim dobrze prowadzi. Ale zadanie wykonane to najważniejsze. Oj tak, jeszcze w niego wrąbał. Widzicie, wrąbał go jeszcze.
Świetna robota. Dałeś
Dzięki. Dziękuję. Ładne y. Wy też macie ładne y, bardzo poważne wasze y jest. Więc, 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 więc proszę. Y. Dobra, faneczki, wiemy.
Udało nam się zdobyć na tyle liczną grupę fanów, by zorganizować zawody W S R w Europie. Nieźle jak na drugi sezon. Czas pokazać im, na co nas stać.
Okej. Idealny moment na zakończenie odcinka. Dziękuję za oglądanie. Suby i lajki oczywiście zostawcie. Dla zasięgów. Na dole macie wszystkie linki w opisie. A tam macie wszystkie karty, żeby sobie móc pooglądać poprzedni odcinek. Typowo dla tego przypadku będzie poprzednim odcinkiem stream. Zapis jest, jak co. Dziękuję za oglądanie. Cześć i czołem. Do następnego. Pa. Cześć, pa.